Ej, ty. Daj się trochę ciąć. No i niestety, <laughs> słuchajcie, poległem. Barbarian, kurde, pamiętam te godziny po prostu grania z kumplami na, na małym Z X Spectrum. Tutaj mamy na Atarynce. Małe, fajne Atari osiemset X L. Zobaczcie, kurde, ile... O! Ej, ty, świnio. A, już? Jakoś w ogóle, wiecie co, nie mogę <laughs> zacząć go trafiać. Nie, nie wiem, o co chodzi. O Boże, jaki róż. O Jezu, jaki róż. Jaki róż. Ja nie chcę tego różu. Mówcie co chcecie, ale chyba ten róż wygram. A, może nie, może nie. O, o. O, gleba. Nie wiem, o co come on. Dobra, odrobina niebieskości. W sumie jakby tak mu nie dać wstać za bardzo. Da się, da się ściąć, da się ściąć. Yeah! Wykopałem mu. <laughs> Dobra, udało się, słuchajcie. O, niestety. No, niestety. Dobra, to była szybka akcja w Barbariana.